Dzień przed rozpoczęciem rozprawy sądowej z Marcinem Hakielem Katarzyna Cichopek brylowała na jesiennej prezentacji ramówki T V P. Celebrytka przyznała, że chciałaby przejść przez ten cały proces najłagodniej, jak się da. Czy wszystko poszło po jej myśli? Znak zapytania. Od ogłoszenia wieści o rozstaniu Katarzyny Cichopek i Marcina Hakiela minęło pół roku. Celebryci, którzy tworzyli, zdawałoby się, wyjątkowo zgraną parę przez czternaście lat, nie zakończyli małżeństwa w atmosferze przyjaźni. O ile aktorka wolała nabrać wody w usta i nie komentować powodów decyzji o rozwodzie, rozżalony tancerz nie był już taki dyskretny. Sprawa rozwodowa Marcina Hakiela i Katarzyny Cichopek została ustalona na czwartek. Dzień wcześniej trzydziestodziewięciolatka brylowała na prezentacji jesiennej ramówki T V P. W udzielonym na czerwonym dywanie wywiadzie dla reporterki Jastrząb Post gwiazda przyznała, że jest to dla niej trudny czas i że chciałaby przejść przez ten cały proces najłagodniej, jak się da. Okazuje się, że czwartkowa rozprawa była pierwszą i jedyną. Prowadząca Pytanie na śniadanie i tancerz zadecydowali, że dla dobra pociech nie chcą kontynuować sądowej batalii i wolą dojść do porozumienia. Jak poinformowała serwis Fakt menadżerka celebrytki, Aldona Wleklak, jej klientka jest już wolna, a sąd wydał wyrok bez orzekania o winie. Na razie nie wiadomo, jak wygląda sprawa podziału majątku eksmałżonków. Nie ulega wątpliwości, że jako sztandarowa twarz telewizji polskiej Kasia może pochwalić się znacznie większymi zarobkami od Marcina, którego głównym źródłem utrzymania jest szkoła tańca.